Codziennie na całym świecie konsumenci produkują 300 milionów ton śmieci plastikowych, z czego tylko 15% jest zbieranych i segregowanych.
To, co dzisiaj tu robimy, razem, wspólnie na tej plaży, wśród tych drzew, powinno stać się naszym obowiązkiem. Jeżeli naprawdę zależy nam na matce naturze oraz na przyszłych pokoleniach, to powinno przejść do tak zwanej rutyny.
To moja codzienna droga do pracy. Jeżdżę tędy rowerem i za każdym razem niestety mijam tonę śmieci. Dzisiaj wspólnie z kolegami z PepsiCo i koleżankami oczyścimy to miejsce.
Zbieramy od godziny. Już druga taka dawka worków poszła z powrotem do bazy. Osobiście spodziewałam się bardzo dużo plastiku. Myślałam, że będą tu królować butelki, torebki jednorazowe. No natomiast ku mojemu zdziwieniu szkło i aluminium. No i szkoda, bo to są materiały, które można w bardzo dobry sposób przetworzyć i zbierać.
Razem z innymi wolontariuszami z PepsiCo jesteśmy dzisiaj przy Wiśle, tuż obok naszego biura na La Playa, gdzie no niestety jednocześnie cieszymy się, jest nam bardzo smutno, że udało nam się zebrać tyle śmieci w niecałe półtorej godziny, co tylko świadczy o tym, jak bardzo potrzebne są tego typu akcje i jak bardzo społeczności, małe społeczności właśnie z danych okolic powinny się w nie angażować.